Siemano, jeśli wszedłeś w ten film, to prawdopodobnie chcesz zrobić jakiś hehe śmieszny żarcik pewnemu streamerowi. Powiem ci tylko, że dobrze trafiłeś, bo to jest 5 niesamowitych troll donate'ów, które musisz znać. Zaczynamy. Iwona. Jeśli twa ofiara na swoich streamach ma włączone czytanie treści donate'ów przez Iwonę, to sprawa jest banalnie prosta. Wystarczy, że w treści datków piszesz m.in. ogromną ilość nawiasów lub strzałek. Do dzieła, niech rozpocznie się dowcip. Kłamstwo. Ten sposób nie zawsze działa, lecz zawsze warto spróbować, prawda? Wystarczy wysłać naszej ofierze donata z informacją, że na przykład ma brudne paznokcie, ktoś za nim stoi, czy nawet, że mikrofon jest wyłączony. Jeśli streamer się nabierze, to na czacie rozpocznie się szampańska zabawa. Puk puk. Kolejnym świetnym pomysłem, aby wystraszyć i wrobić streamera, jest wysłanie mu gifa podanego w opisie tego filmu. Jest to zdjęcie dwóch uroczych kotków, lecz gif zawiera również odgłos pukania do drzwi, który powtarza się w kółko i w kółko i w kółko i w kółko i w kółko, aż do zwariowania. Serdecznie polecam. Film. Jeśli poprzednie pomysły nie są dla ciebie wystarczające, to dobrą opcją może być wysłanie swojej ofierze linku do filmu, który na początku jest normalny, aby zmylić naszą zwierzynę, a po niedługim czasie na ekranie wyskakuje m.in. treść dla dorosłych. Hehe, bardzo zabawne, a może nawet jakiś banik wleci na konto streamera? Kto wie, kto wie.
Ja pierdolę, kurwa! Kredzio, jesteś popierdolony! Nie, jesteś pojebem, Kredzio. Ja jebie, kurwa! No nie możesz mi takich rzeczy wysyłać, chory pojebie! Czemu ja to sprawdzam? Boże!
Co wysłał? Przepraszam bardzo, bo nie widziałem.
John Cena. Hype na Johna Cena trochę przygasł, więc świetnym pomysłem na poruszenie streamera, dosłownie, nie wiem, na przykład spadnie z krzesła czy coś, jest wysłanie mu piosenki lub filmu z Johnem Ceną. Może on lecieć od początku lub w niespodziewanym momencie. You got pranked, bro!
The stand. Hey, bump, bump, bump. Got any grapes? The man said, no, we just sell lemonade, but it's cold and it's fresh and it's all homemade. Can I get you a glass? The duck said,
And his name is John C.
Dziękuję za wysłuchanie, moi mili, a teraz zostawcie łapkę w górę i do dzieła. Pora potruć życie paru streamerom. Haha, do zobaczenia!